Kajsikej sie to podzieje? Wele granicy Polskigo Krōlestwa i Pruskigo Krōlestwa. Kozy we Polszcze i folwark kiełpowy w Prusach. Gōrny Ślōnsk na ziemi pszczyńskij, roku pańskiego 1770. Bydzie to historyjŏ ô naszych pradziadach, kerzy byli silni jak 100 chopa na rŏz. Ôdważni i bez strachu stanęli na wysokości zadania, by ôdmiynić nasz los i los kolejnych pokolyni.
Suchejcie! Suchejcie! A dejcie se pozōr skuli tego, co przyńść musicie bez wielko woda. Fest wielgucznŏ. No ale niy lynkejcie sie. Przeńdźcie bez nia bez trwogi i pōdźcie hań, kaj żyć bydziecie w pokoju. A kej Mojżesz wyciągnął rękę ku morzu, zniósł je Pan wiatrem gwałtownym i parzącym, który wiŏł całą noc, i obrócił je w suszę. I rozstąpiła się woda. I przeszli synowie Izraelowi przez środek suchego morza, bo woda była jak mur po prawej i lewej ich stronie. A Egipcjanie, goniąc, weszli za nimi. Wszystka jazda faraona, wozy jego i jezdni, przez środek morza. I już przyszedł był czas straży porannej, gdy oto wejrzawszy Pan na wojsko Egipcjan, przez słup ognia i obłoku pobił wojska ich i powywracał koła wozów i pogrążyły się w głębie. Rzekli tedy Egipcjanie: Uciekajmy przed Izraelem, Pan bowiem walczy za nimi przeciwko nam.
Dyć żeś zaś w karczmie siedzioł.
Niy starej sie ô mie, dyć żech maje bajtel niy ma. Wiym, wiela mōm wypić.
Sōm sie na pokuszyni wodzisz.
U nos gorzoła leje Żyd, a niy diobeł. Jeszcze żech koszernego diobła niy uwidzioł. A trza pogodać, coby wiedzieć, co sie we świecie ônaczy.
I co ci sie tam wyônaczyło?
To, co cołki czas słysza, że je heretyk i Niymiec. Dobrze, że my Koziany łażymy tam w polu chopa. To nōm żodyn niy podskoczy. Kejbych bōł sōm poszoł, to już bych leżoł na zolu. Spokojnie to we wsi niy ma.
Już niy bydzie. Jednymu nawet stodoła wygorała.
Toć, a żodnego my chachora niy chycili. Tero te nasze sōmsiady padajōm, że heretykōw niy chcōm tukej. Że Pōnbōczek im zaraza na krowy skuli nos zesłoł.
To kej to samo, co godali, że susza prziszła skuli nos.
A pōn Jordan? Ôn niy daje nōm nawet dychać. A co dopiyro żyć w pokoju?
Żeby go skorani boski. Ino robić, płacić, a ino poniewiyro nami. Co my, niewolniki jakesikej?
Beztōż jadymy do Pszczyny porzykać. Hań bydzie fater, powiymy mu ô naszych utropach.
Co ôn ô tym niy wiy? Co nōm downij kościōł zabrali? Rzykać nōm niy dajōm po naszymu, a dzieckōm kazujōm łazić na jejich katecheza.
Beztōż to po lasach i we stodołach sie kryjymy, Pismo Świynte rozważōmy i klarujymy to naszym bajtlōm.
Tōż my sōm kej te Izraelity, co jejich tyn faraōn egipski prześladowoł.
Dobrze godosz. Coś ku tymu je. A tero te nasze sōmsiady padajōm, co my sōm Belzebuby. Ale my tyż w Chrysta Pana wierzymy, przajymy mu.
No ale czymu tyn pōn Jordan nos tak niy cierpi?
Niykierzi tak majōm, co miast przoć, chcōm zwady. Beztōż jadymy do Pszczyny, do fatra.
Niych wiy, jak sie z nami tu ôbchodzōm. Twōj starzik, kery umar, bez dwa tydnie my czekali, coby go nōm dali pochować na kirchowie, kery bōł kiedyś nosz.
Toć! Wziyni tyż nasz kościōł. Niy dadzōm nōm w nim rzykać, ôjcōw naszych chować. Dyć my jak te szczury, ino po lasach, a we stodołach sie kryjymy, coby po swojymu rzykać do Pōnbōczka.
A cosik w karczmie jeszcze padali?
A wiysz, sōmsiady chyba tyż pojadōm do Pszczyny.
To nos moc hań bydzie. Dyć chopy pōdōm za tobōm. Żeś je nasz szołtys, pra? Uproszymy wielebniczka, bo wiyncyj tego ubliżaniŏ niy strzimiymy.
I rzekł Pan do Mojżesza: Wyciągnij rękę twą na morze, żeby wróciły się wody na Egipcjan, na wozy i jezdnych ich.
A gdy wyciągnął Mojżesz rękę na morze, wróciło się o pierwszym świtaniu na poprzednie miejsce. A uciekających Egipcjan zaskoczyły wody i zagarnął ich Pan w pośród nawalności. I wróciły się wody i okryły wozy i jezdnych wszystkiego wojska faraonowego, którzy goniąc weszli byli w morze. Nawet i jeden z nich nie został.
Co sie tu rychtuje? Znowu to samo słysza. Padejcie, coście sōm za jedni? Sōm żeście ôd diŏbła eli z samego wiyrchu?
Nie być wylynkany, chopie, dyć ty bydziesz kej ôn, co tych Izraelitōw wykludził do Kanaanu, ziemi ôbiecanej. Nie śmiesz sie, pierōnie, bŏć! Cichej! Dziwej sie, jako gwiazdy spadajōm. A ziemia? Nie! Stoi dalej w miejscu. Trwŏ, przemijŏ, je i bydzie.
Kościół wanielicki we Pszczynie. Je księże, mieszczany, do tego grajōm ôrgany. Wszyscy śpiewajōm nabożne psalmy. Kajś ze zadku kole filarōw siedzōm Koziany, kierzy tyż tukej prziszli porzykać, bo u nich za bardzo niy idzie Pōnbōczka po ichniejszymu chwalić. To sie na polskim trōnie niy podobŏ, bo ôni sōm Niymce i nacy jakoś rzykajōm. Koziany radzi chodzōm do Pszczyny. Tukej pōn na Pszczynie, kery mŏ całe państwo, zōmek je niymieckigo rodu i przaje naszyj wierze. Po rzykaniu kożdy wyłazi. Klachajōm na rynku, kurzōm, bajtle ô coś sie wadzōm. Do bryczek wsiadajōm bogatsi i jadōm nazŏd do dōm. Narŏz ftoś pastora za rynkŏw ciōngnie.
Wstŏwcie sie za nami, fater. My chcymy ino w pokoju robić a rzykać. Przidōmy sie ksiynciu, dyć my sōm tkŏcze. Poradzymy roztōmajte dziwy na krōsłach wyônaczyć.
A nŏs uciśnionych je wiyncyj, dyć ksiynże je nasz brat we wierze. Wstŏwcie sie za Kozianami, fater, proszymy.
Dejcie pokōj. Stōńcie, ludzie sie dziwajōm. Jeżech z tamtych strōn, znōm wasza sprawa. Ôbiecuja, stawia sie za wami przed ksiynciym.
Fater, dziynkujymy.
Na ôbiedzie we zamku ksiōnże zaczōn ôpowiadać ô kōnsku ziymi we Lędzinach.
Kej niy mŏ fto tam robić, wszysko pozarastało zielskiym, aż żŏl na to patrzeć. Marzy mu sie wielkŏ gospodarka, tak jak kedyś tam było. Ludzi całŏ masa gospodarziła, życie tam kwitło, gwar ôd robōt. Terŏzki? Ha, ruina tam ôstała. Stodoły puste stojōm, dachy porabowane. Umrzyli wszyscy. Ôd wojny, choroby, zarazy. Niy mŏ fto tam pola ôbrabiać, zwierza ôporzōndzać. Jak terŏzki temu zaradzić? No jak? Zmartwiōny ksiōnże niy wiy, co mŏ robić. Wtem pastor wpadŏ na pōmysł, coby tych Kozian przemycić ksiynciu. Przeprowadzić ich do lyndzin, by mieli pokōj we wierze, by mogli rzykać po naszymu, by ksiōnże by mioł za to ôbrobiōnõ ziymia i uprzōntniynte kole zwierza.
Witajcie, radzi wŏs mōmy. Sōm my już przirychtowani, kej to widzicie.
Niy ma czasu. Ładować, co mŏcie, na wozy. To, co je potrzebne, reszta ôstawić i jadymy.
Suchejcie, kożdy wyłazi przed swoja chałupa i bierymy ino to, co nōm robota prziniesie. Krosła, norzyndzia, ôbleczynie, Pismo Świynte i trocha jŏdła. I bierymy ino tych, kerzy sōm na ônyj liście. Hoinkis, a co ty wynokwiŏsz, chopie?
A z czego ja byda żył? Dyć to je mōj chlyb. Wyście sōm mōndrzy, krosła, boleki żeście se wziyny na fora. A jŏ sie muszã tropić tukej z tym ôszklipskiym. No ale bez tego niy byda kowŏl.
Chopy, pōdźcie sam pōmōż. Dyć do kupy poradzymy wnieść to kowŏdło na fora. Holek! Holek!
Dejcie pokōj, niy ma czasu, musimy ruszać.
Poczekejcie, poczekejcie.
Je ôn na liście?
Niy, niy ma, no ale...
Toż niy pojedzie z nami.
Niy ôstŏwiejcie mie tukej, dyć mie gospodŏrze zeżrōm. Żech wanielikōm pōmōg, żech ich pŏs krowy, dziecek pilnowoł. Polski gospodŏrz mie wyciep. Kej ônego kōń kopnōł i żech chuch w nodze stracił. I to wy, wanieliki, żeście mie poratowali, boż niy ôstŏwiŏcie mie borŏka, bo jŏ wasz je.
Jerōnie, ftosik sie tu jeszcze wynajdzie.
Panie, to przidatny człek.
Kej mi chałpa gorała, ôbudził mie. Co ze stodoły wyjrzoł, to sie ôd kōmina słōma zaczła hajcować.
Dyć to dobry synek, uczciwy, weźcie go.
Panowie, na wōz kulawego Antonika. A drapko, polski wojŏk na horyzōncie, bierymy sie stōnd. Coś ty za jedyn? Szpieg?
Ni, ja do swojich.
Przeca tyś cudzy.
Szołtys Manzel to je mōj ôjciec.
Ôjciec? A jako sie mianujesz?
Urban, mōm cie iminy, to żech do matule przijechoł.
Szołtys Urban przijechoł, lećbo chcōm go zawrzić.
Panoczku, to je mōj syn piyrworodny, kerego dziedzic Jordan wziōn i przidoł do polskich wojŏkōw. Niy wyzdradzi, że idymy na Pszczyna.
Jezderkusie, nach ples, ida z wami, smola to wojsko.
Synek, niy śmiysz, bo zarŏz sie pomiarkujōm, że cia ni ma. Jeszcze nŏs przi tym znojdōm.
Niy chca i niy moga. Jŏ je waniksus, kej wy wszyscy. Jeście moi ôjce, ôjcowizna. Kaj jŏ sie podzieja po tym, kaj wy, tam i jŏ.
Ksiōnże cie przijmie, a i wyônaczysz sia gryfnego huzara. No ale teroz posłuchej ôjca i matki. Wracej do swojij jednostki. Dogōnisz nŏs potym, kej sie przeprawimy.
Ładować sie na wozy!
Jadymy!
I tak jechali, jechali, aż nastał mrok, aż bajtle i starzyki zapŏlili pochodnie, aby każdy mógł ujrzeć swój krok. A wszyscy byli zmęczeni, podobnie gdy pod Wisłą stanęły wozy, wszyscy z nich zeszli powoli i wiedzieli, że teraz kozy to przeszłość, która już nie boli. Nie najdzie ich żadna szkoda, nie będzie czuć się wzgardzony, bo przed nimi nowa przygoda, gdzie pewni są swej obrony. Czuć się oni będą bezpiecznie, mając nadzieję, że będzie tak wiecznie. Lecz droga do tej szczęśliwości będzie miała mniej zacności. Przed nimi długa i głęboka woda. Nikt im tam już ręki nie poda. Zdani są całkowicie na samych siebie, oczekując pomyślnego zakończenia, by mieć kawałek raju jak w niebie i szacunek do swojego imienia. I tak oto powoli tworzy się historia o tych niezłomnych ludziach z Kóz, co dali radę przejść przez wodę na nową ziemię obiecaną rajem. Lędziny powitały ich wschodem słońca, blaskiem nowej przyszłości.
Dziynkujemy! Dziynkujemy! Dziynkujemy!
Niech żyje nōm nasz pastor Schleiermacher!
Terŏzki można sie cieszyć. Toć mŏcie to, ô coście rzykali. Wszysko insze tyż przidzie ku wōm, ale musicie doczkać. A jutro zacznymy zbiyrać na budowã dōmu zborowego.
Mōmy wszysko, co nōm trza. Żŏdyn nŏs niy uciskŏ. Mogymy se rzykać i śpiywać po swojimu. Sōm my u sia, to nōm styknie.
My bez wŏs, fater, sōm kej dziecka po ćmoku.
Terŏzki wszysko w waszych rynkach. Mŏcie krosła, bydziecie tkać i przedŏwać płōtna po całych Prusach i Polsce, kej to robiōm w Andrychowie abo w Biołej, skōnd żeście wyszli. To bydzie wasz chlyb i chwŏlba ksiyncia.
Szołtys, szołtys.
Ô co sie rozłazi?
Czy terŏzki już bydymy mieli pokōj?
Takõ mōmy nadzieja, że tukej je naszŏ upragniōnŏ ziymia ôbiecanŏ.
I już nikt niy bydzie nikōmu dokuczoł?
Ha, wszyscy by my tego chcieli, ale jako bydzie, jako bydzie, czas pokŏże.
Pra, pokŏże kolejne pokolynia, wasze dziecka, wnuki i prawnuki.
No ale my sōm mili i niy poniewierōmy.
Dzisiej tukej widzicie świat inaczyj, niż bydziecie widzieć w mojim wieku.
Powiydz nōm, czymu tak je, że tamci w tych kozach nōm niy przoli?
To je zapisane w ludzkich gynach, że ôni wszyscy bojōm sie. Bojōm sie tego, co je inksze niż sami sōm. Z tego strachu wyrobiajōm gupoty, wymyślajōm i przekryncajōm fakty. A Pōnbōczek kochŏ wszyskich tak samo, czy to je synek, czy dziołcha, czy panoczek, czy chop, czy je katolik, czy wanielik.
Doprŏwdy?
Dyć to prŏwda, niy ma co chować urazy do nikogo.
Beztōż mŏcie zadanie dōmowe na wasze cołkie życie.
Jakie?
Żyć w zgodzie ze sobōm samym, z rodzinōm, z sōmsiadym, coby już nigdy żŏdyn żŏdnego niy chcioł poniewierać za wiara, gŏdka, pochodzynie, sztatus społeczny, abo za to, że je po prostu inkszy niż wszyscy.
Bo to, co robiōm inni, niy znaczy sie, że robiōm dobrze, prawidłowo abo normalni. Kożdy powinien żyć tak, jak ôn sōm chce, a niy jak kŏżōm mu ci inni, kerych je wiyncyj.
I tu sie kōńczy ta historyjŏ ô wielkich Kozianach, co uciekać musieli bez wielko woda przed prześladowaniem. Czy to ôdmieni ich los? Czy ludzie skōńczōm poniewierać ludzi za te 100 rokōw albo i 200? Ôbracōm sie wokōł całej kuli ziymskij i ciągle potrzeba nam wielkiej wody. I tej dobrej, i tej złej.